Teraz chciałbym pokazać Ci, jak w programie OziExplorer otwiera się i modyfikuje pliki. Zrobię to na przykładzie śladów, czyli tracków. Pliki tracków mają rozszerzenie P L T. Zaczynam od otwarcia paska z narzędziami do tracków. Naciskam View, następnie Toolbars, a potem Track Toolbar. Otwiera mi się tutaj pasek narzędziowy. Wszystkie ikonki w nim są podobne do znanych Ci już z paska narzędziowego dotyczącego waypointów, więc nie będę ich już omawiać. Otworzę teraz track wcześniej zapisany przeze mnie. Będzie to ten track, który zapisałem w samochodzie. Pokazywałem to na wcześniejszym filmie. Po naciśnięciu ikonki do otwierania plików otworzyło mi się znane Ci już okienko, które pokazuje wszystkie pliki w katalogu data. Mamy tutaj tylko jeden plik o nazwie pierwsza P L T. Wybieram ten plik i naciskam OK. I zobacz, na ekranie pojawiła mi się taka niebieska, cienka linia z białymi kółeczkami. Powiększę, żebyś zobaczył to wyraźniej. Pamiętasz, że kiedy jechałem samochodem, to za moją pozycją snuła się czerwona linia, a teraz otworzyła się jako niebieska. Niech cię to nie niepokoi, to ma sens. Pozwala to odróżnić na mapie traka starego od świeżego. Świeży to taki, który tworzony jest automatycznie podczas jazdy. Stary to wcześniej zapisany i otwarty teraz na ekranie. Zobacz, że otwarty ślad można zmodyfikować. Ja często to robię, wprowadzając uaktualnienia do tras opracowanych w naszych przewodnikach off-road. Załóżmy, że chcę przedłużyć tę trasę do skrzyżowania z główną drogą. Zobacz w dużym powiększeniu.
że po tracku tutaj zapisanym widać wyraźnie, że jechałem tam i z powrotem. Dołożę teraz parę punktów prowadzących do tej głównej drogi. Wybieram odpowiednią ikonkę do dodawania punktów tracka i klikam na mapie. No i moja niebieska linia przedłużyła się do skrzyżowania. Mogę teraz zapisać tę zmodyfikowaną trasę. Naciskam ikonkę do zapisywania i znów OziExplorer zaproponował mi zapisanie w domyślnym pliku, w domyślnym katalogu data. Próbuje namówić mnie program, żebym użył innej nazwy pliku, ale ja chcę nadpisać plik, czyli użyć tej samej nazwy. Zaznaczę go więc i tutaj pojawiła mi się ta sama nazwa i kiedy nacis-, nacisnę OK, plik, nowy track zostanie zapisany pod tą właśnie nazwą jako już zmodyfikowany.